Szesnastego czerwca po godzinie siedemnastej na drodze wojewódzkiej numer czterysta osiemdziesiąt cztery w miejscowości Szpinalów w gminie Kamieńsk doszło do tragicznego wypadku drogowego. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kierujący Volkswagenem trzydziestodwuletni mężczyzna najprawdopodobniej nieprawidłowo wykonał manewr wyprzedzania, w wyniku czego doprowadził do czołowego zderzenia z dwoma motocyklistami jadącymi z przeciwnego kierunku, od strony Bełchatowa. Na jednym z motocykli poruszał się dwudziestodwuletni mężczyzna, który poniósł śmierć na miejscu. Drugi motocykl prowadził dwudziestosiedmioletni mężczyzna, jego pasażerką była dwudziestopięcioletnia kobieta. Oboje zostali przewiezieni do szpitala. W chwili udzielania pomocy byli przytomni. Jak się okazało, kierowca Volkswagena był nietrzeźwy. Badanie wykazało w jego organizmie ponad dwa i pół promila alkoholu. Mężczyzna został zatrzymany.